Nasza firma znajduje się w Chrzanowie Pierwszym. Obsługujemy powiat Janów Lubelski, powiat biłgorajski. Skupiamy się ogólnie w terenie województwa lubelskiego. Zajmujemy się doradztwem, sprzedażą pasz ogólnie rzecz biorąc, ale również doradztwem. Dowozimy do klienta na miejsce większej ilości, również mniejsze. Ponad dwadzieścia lat, tak grubo już jesteśmy z firmą Sano związani. Sano zapewnia hodowcom bardzo dobry produkt, jakość jest na pewno powtarzalna, każda partia niczym się praktycznie nie różni. Są zarówno dobrze, dobre przyrosty na, na trzodzie, czy wysoka mleczność u, u krów. Codziennie jakieś tam problemy rozwiązujemy z hodowcami wspólnie, czyli tam powiedzmy krowy słabo pobierają pokarm, no to stosujemy jakieś produkty Sano typu Kristall Hefe, typu y, nowy produkt BuforQ, bardzo dobrze się sprawdza przy takich akurat problemach. Ktoś gdzieś przyjdzie z konkurencji, powie, no po tej paszy nie ma przyrostu, czy mógłbyś mi coś zaproponować Sano? I faktycznie potem przychodzi po drugi worek, po trzeci, mówi, kurczę, super się to sprawdziło, naprawdę wysoka jakość i, i są bardzo zadowoleni z tego powodu. Produkty Sano, można powiedzieć, że ludzie wracają. Jak ktoś raz weźmie i zobaczy to jakość Sano, no to nie ma opcji, żeby nie wrócił. Te worki są napakowane witaminami, dobrym białkiem, nie ma jakiegoś tam oszukaństwa, że jakieś tam białko jest gorszej jakości, po prostu są naj, najwyższej jakości produkty. Handluję towarem, który po prostu jakość jest powtarzalna i ja się mogę oprzeć, że jak powiem, że to po tym będzie mleko, po tym będzie jajko, czy po tym będzie dobry przyrost, to jest po prostu najprawdziwsza prawda, nie? Warto współpracować z Sano na pewno dlatego, że jest powtarzalna jakość, produkt zawsze jest top, nie? Bardzo dobra jakość. Warto na to zwrócić uwagę, firma proekologiczna, bo jako jedyna firma nie foliowuje palet. I to jest moim zdaniem bardzo, bardzo fajne i wiele osób na to nie zwraca uwagi, ale dla nas to też jest, że tak powiem, bardzo fajne, bo nie musimy po prostu się martwić nadmiarem tej folii, która tam pozostaje z tego. Z okazji trzydziestolecia Sano życzę dalszego rozwoju firmy, dużo sukcesów, wprowadzania jak największej liczby produktów, żebyśmy mieli po prostu jak największą gamę tych produktów Sano. No i wszystkiego dobrego po prostu na dalsze lata współpracy dla nas.